Hej, hej, zgodnie z obietnicą odpowiem na Wasze pytania o Nexusa 4. Zaczynając od tego, co widać w pierwszej kolejności, trzeba pochwalić producenta za wykonanie obudowy. Front i tył pokryte są szkłem Gorilla Glass 2. Jeśli chodzi o ten element, krąży w sieci wiele kontrowersji, jednak wszelkie wątpliwości rozwiewa mój wywiad z Jarkiem Bukowskim z LG Polska. Plastik użyty na krawędziach ma dość fajną matową fakturę, dzięki czemu smartfon nieźle leży w dłoni. Nie radzę jednak kłaść urządzenia na nierównych powierzchniach, jak na przykład na kolanach. Bardzo chętnie ześlizguje się i może zrobić dość kosztowne bęc o podłogę. Co oczywiste, kolejną rzeczą, na jaką zwracamy uwagę, jest ekran. Panel IPS w Nexusie 4 to ścisła czołówka i mimo wcześniejszych wątpliwości przekonałem się, że przebija ten z HTC One X. Ma ładniejsze kolory, a czerń jest głębsza. Tajwański produkt ma jednak jedną wyższość, mianowicie pod każdym kątem kolory są identyczne. W Nexusie mam wrażenie, że jednak delikatnie się zmieniają. Porównanie z ekranem Nokii Lumii 920 wypadło pod każdym względem lepiej dla fińskiego smartfona, jednak nie są to bardzo znaczące różnice. Procesor Qualcomm Snapdragon S4 Pro zapewnia w większości przypadków bardzo zadowalającą wydajność. No właśnie, w większości wypadków. Niestety, jeśli urządzenie pracuje na wysokich obrotach, przez dłuższą chwilę we znaki daje się thermal throttling. Polega to na tym, że jeśli procesor nagrzeje się do określonej wartości, obniżana jest wydajność, tak aby nie uszkodzić podzespołów. Spodziewam się jednak, że Google w najbliższym czasie wadę tę naprawi. Nadzieję na to dają też raporty użytkowników dostępnego w USA HTC Droid DNA, który mimo takiego samego procesora nie cierpi na tę przypadłość. Pojawiło się też kilka pytań o aparat. Tutaj widać oszczędność względem bratniego Swifta G. Matryca jest trochę mniejsza, a jakość zdjęć trochę gorsza. Moim zdaniem Google powinno się jednak trochę bardziej postarać, ale należy pamiętać, że przy projektowaniu urządzenia duże znaczenie miało to, aby zachować atrakcyjną cenę. Nie znaczy to, że mamy tu do czynienia ze słabym aparatem, są po prostu na rynku lepsze. Bardzo natomiast spodobała mi się opcja robienia całych wnętrz, taka rozszerzona panorama. Dużo pytań było również odnośnie jakości muzyki. Tutaj niestety muszę Was zawieść, ani nie jestem audiofilem, ani nie posiadam super hiper słuchawek, o które prosiliście. Chyba nie przesadzę, jeśli powiem, że smartfon gra porównywalnie do Galaxy S3. Jeśli chodzi o jakość połączeń, to zdarzały mi się sytuacje, w których słychać było dziwne chrobotanie w słuchawce. Nie jestem jednak w stanie stwierdzić, czy była to wina smartfona, czy połączenia. Wynika to z tego, że dziwne dźwięki nie zawsze były słyszalne, czasem połączenie było zupełnie czyste. Dość ważną sprawą w przypadku tak zbudowanego smartfona jest długość pracy na baterii. I z przykrością muszę stwierdzić, ta nie rozpieszcza. Urządzenie potrafi bez problemu wytrzymać dobę pracy, ale przy pewnych wyrzeczeniach. Mi się taki wynik udało uzyskać przy automatycznym ustawianiu jasności ekranu i wyłączonym Wi-Fi. Przy maksymalnym podświetleniu i działającym module energii starczało mi jedynie na 9 godzin. Jeśli chodzi o dostępność Nexusa, to na pewno wiemy, że w Euro RTV AGD będzie on dostępny w przedsprzedaży od połowy lutego, natomiast w normalnej sprzedaży od marca. Cena nie przekroczy 2000 zł.
Mam nadzieję, że spodobała Wam się taka forma mini testu, w którym to Wy zadajecie pytania w komentarzach, a ja na filmiku próbuję na nie odpowiedzieć. Już w najbliższej przyszłości pojawi się kolejne z Xperią Z, na który zachęcam czekać, a tymczasem zachęcam też do subskrypcji i lajkowania. Pozdrawiam i do usłyszenia, zobaczenia na kolejnych nagraniach.